Witam wszystkich przyjaciół, bracia, siostry. Zapraszam na kolejny odcinek. Dziś będziemy rozmawiać na temat postu. Na temat postu można powiedzieć wiele. Na temat postu są przeróżne opinie w dzisiejszym kościele. Jedni nie poszczą wcale. Inni poszczą bardzo dużo. Jeszcze inni sami nie wiedzą, co mają myśleć na temat postu. Dziś będziemy próbować zrozumieć, co tak naprawdę Pan myśli na temat postu i czego On spodziewa się od nas. Bo to jest dla nas najważniejsze, aby zrozumieć wolę Pana i postępować zgodnie z tym, czego On wymaga lub czego się spodziewa. Zacznijmy od tego, czym jest post. Może pozwolimy królowi Dawidowi odpowiedzieć na to pytanie. W Psalmie 35 czytamy tak naprawdę najprostszą odpowiedź, jaka jest możliwa. Post jest formą uniżenia się przed Bogiem. I to wystarczy. Naprawdę nie trzeba tego rozwijać nie wiadomo jak. Nie trzeba być uczonym w piśmie, żeby zrozumieć, na czym polega post. Post to abstynencja od jedzenia, od przyjmowania pokarmów stałych. A celem postu jest uniżenie się przed Bogiem. Jednak dziś chciałbym rozmawiać o tym, jak nie pościć, bo temat ten jest bardzo kontrowersyjny, ale jakże aktualny. Czytamy w Księdze Izajasza w rozdziale 58, jak naród izraelski wołał do Pana takie słowa. Dlaczego pościmy, a Ty tego nie widzisz? Dlaczego umartwiamy nasze dusze, a Ty tego nie zauważasz? Najpierw zauważmy, że post dla nich był umartwianiem duszy, czyli uniżeniem się przed Panem. Ten fragment pokazuje nam, że jest możliwe, aby pościć, a zarazem dla Pana jest to, można nawet powiedzieć, obrzydliwością, czyli Pan nie zwraca na to uwagi, na nasz post. A przecież właśnie to chcemy osiągnąć poprzez post, aby zwrócić uwagę Boga na nas samych, na naszą modlitwę. No więc jednej rzeczy nauczyliśmy się na pewno. Można pościć, ale pościć źle. Zostawmy dziś te grupy ludzi, którzy twierdzą, że post jest niepotrzebny lub sami nie poszczą, bo się boją, lub też nie chcą, lub też mają inne powody co do tego. Skupmy się na tych, którzy uznali, że post jest dobry, jest potrzebny. A jak za chwilę zauważymy, w naszym tekście jest też jakby przez naszego Pana oczekiwany od nas.
Dzisiejszym tekstem do rozważania będzie Ewangelia Mateusza, rozdział 6 i zaczynamy czytać werset 16. A gdy pościcie, nie bądźcie smętni jak obłudnicy. Szpecą bowiem twarze swoje, aby ludziom pokazać, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, odbierają zapłatę swoją. Ale ty, gdy pościsz, namaść głowę swoją i umyj twarz swoją. Aby nie ludzie cię widzieli, że pościsz, lecz Ojciec twój, który jest w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odpłaci tobie. Czyli pierwsza sprawa jest taka, że Pan mówi do nas, a gdy pościcie, w ten sposób oznajmiając nam swoją wolę. Wcześniej rozmawialiśmy na temat modlitwy i jałmużny, że są to filary chrześcijańskiego życia. Post jest trzecim z tych filarów. Jałmużna, modlitwa i post to jest esencja życia każdego chrześcijanina. Pan spodziewa się każdego z nas, każdego, kto jest Jego uczniem, że będzie pościł. Nie mówi nam, ile mamy pościć, ale spodziewa się, że będziemy pościć. Można pościć źle. I to już jest wystarczającym sygnałem ku temu, aby rozważać ten temat. Jest przynajmniej kilka powodów, które można przyjąć jako zły post. Można powiedzieć, że zły motyw będzie postem, który nie będzie podobał się Bogu. Jeżeli naszym motywem jest osiągnięcie czegoś materialnego dobra, to tak jak Jakub powiedział nam w swoim liście, że modlimy się, ale nie otrzymujemy, bo źle się modlimy, bo to, o co się modlimy, chcemy przeznaczyć dla pożądliwości naszych. Tak samo jest z postem. Czyli tak zwane nacisk na Boga, czy jak niektórzy mówią, wykręcanie mu ręki, aby osiągnąć to, co byśmy chcieli, to, na co mamy pragnienie. No to jest na pewno złym powodem do postu. Niestety wiele osób wpada w ten error, w ten błąd i w ten sposób pości. Ze złym nastawieniem swojego serca. Innym problemem, innym złym powodem do postu może być post przed ludźmi, tak jak czytaliśmy w tym fragmencie. Ale może także być szukanie chwały przed samym sobą. Na przykład tak zwane poszczenie na rekord. Kto dłużej wytrzyma. Albo bicie rekordu w swoim własnym umyśle. Już pościłem 2 tygodnie, teraz tym razem będę pościł 2,5 albo 3, bo jestem już coraz lepszy, coraz bardziej duchowy. To jest zły powód co do tego, żeby pościć. Inni po prostu poszczą, nie jedzą, tylko po to, żeby nie jeść. Wydaje mi się, że to jest post, jakiego wymaga Pan. Nie przeznaczając czasu dodatkowego na modlitwę, albo też nie przychodząc bliżej do Pana podczas tego czasu. Post jest czasem, kiedy zbliżamy się do Pana. Kiedy jedzenie staje się mniej ważne, dlatego że pokarm, który chcemy uzyskać dla swojej duszy, jest dla nas większą wartością.
Ale wróćmy do naszego tekstu. Chcemy dziś rozmawiać na temat obłudy podczas postu, czyli innymi słowy postem przed ludźmi. Jezus przestrzega nas przed tym, abyśmy tego nie robili. Dlatego, że chwała, którą otrzymamy od ludzi, ten zachwyt, te tak zwane poklepanie po plecach, będzie naszą nagrodą. Nic ta nagroda nam nie da, oprócz tego, że przez chwilę będziemy mieli chwałę. Chwała, która należy się Chrystusowi, została przyjęta przez nas. Taka forma postu jest nie do przyjęcia. Jezus mówi nam, jak mamy pościć. Mówi nam, że mamy namaścić swoją głowę, umyć swoją twarz, tak aby ludzie nie widzieli, że pościmy. Post musi być postem w ukryciu. I to jest logiczne, że czasami nie da się, aby małżonek czy małżonka nie wiedzieli o tym, że pościmy. Tego ukryć się przed własną rodziną czasami nie da. Ale przed przyjaciółmi już się da. Ale przed kościołem, do którego uczęszczamy, już się da. Ale przed ludźmi, którzy są dookoła nas, już się da. Jeśli tego nie robimy, to robimy to na pokaz. Robimy to przed ludźmi. Jeśli obnosimy się z długością naszego postu, to jest nic innego jak szukanie tego, aby ludzie nas chwalili. Więc musimy uważać, jak pościmy. Pośćmy w ukryciu przed Panem, a Pan wynagrodzi tych, którzy robią to prawidłowo. W Księdze Izajasza czytamy jeszcze bardzo ciekawe słowa na temat tego, jak post powinien wyglądać. I myślę, że jest tutaj w pewnym sensie niezrozumienie tego tekstu też. Bo Bóg wyjaśnia. Mówi, to jest post, który mi się podoba, w którym to człowiek umartwia swoją duszę, rozwiązuje bezprawne więzy, rozrywa powrozy jarzma, wypuszcza na wolność uciśnionych, łamie wszelkie jarzmo. Podzielisz chleb z głodnym i biednym, bezdomnych przyjmiesz do domu, zobaczysz nagiego, przyodziejesz go, a od swojego współbrata się nie odwrócisz. Jest grupa ludzi, którzy myślą, że to jest właśnie post, czyli pomoc innym, pomoc bliźniemu. Moim zdaniem to nie o to w tym chodzi w ogóle. Moim zdaniem post to powstrzymywanie się od pokarmów stałych, po to, aby ten czas poświęcić na szukanie oblicza Bożego. A to, co tu jest opisane w Księdze Izajasza, jest niczym innym jak warunkiem potrzebnym do tego, aby przygotować swoje serce. Bo jeżeli nie żyjemy życiem, które tutaj jest opisane, to nie ma potrzeby nasz post. Nasz post jest niczym dla Pana. Bo dla Niego najważniejsza jest miłosierdzie, a nie ofiara. Post jest formą ofiary.
Dopóki kiedy w naszym życiu nie jest widoczne miłosierdzie, dopóki nie żyjemy tym miłosierdziem wobec innych, nasze ofiary są nic nie warte. A więc starajmy się, raczej dążmy do tego, aby nasze życie przepełnione było miłosierdziem, a wtedy nasz post będzie przed Panem czymś, na co On tylko czeka. Wtedy On powie do ciebie: jestem gotowy, aby odpowiedzieć na twoje modlitwy. Jak mam ci pomóc? Co chcesz, abym dla ciebie zrobił? To jest prawdziwy post. W ukryciu, przepełniony miłosierdziem w sercu. Niech was Bóg błogosławi.